Witam Cię w kolejnym moim odcinku, w którym realizujemy kolejne już zadanie z zakresu matury z matematyki. Jest to kolejne zadanie z arkusza, który ja na tym kanale oznaczyłam arkuszem numer 2. Popatrz na treść tego zadania. Mamy to zadanie 17 i jego treść brzmi. W ciągu geometrycznym wiemy, że trzeci wyraz ciągu ma wartość 96 i piąty wyraz tego ciągu ma wartość 1536. Suma pierwszych sześciu wyrazów tego ciągu wynosi. I teraz, żeby wyznaczyć sumę pierwszych kilku wyrazów ciągu geometrycznego, to musimy skorzystać ze wzoru następującego. Czy nie musimy, tak? Możemy sobie wyznaczyć pierwsze sześć, po prostu do siebie dodać, bądź możemy skorzystać z następującego wzoru. Pierwszy wyraz tego ciągu razy i w liczniku mamy 1 odjąć q do potęgi n, a w mianowniku 1 odjąć q. Jak widzisz, potrzebujemy wyznaczyć pierwszy wyraz tego ciągu. Skorzystamy tutaj ze wzoru na n-ty wyraz ciągu geometrycznego i ten wzór wygląda następująco. A1 razy q do potęgi n odjąć 1. O co w tym chodzi? Zobacz, jeżeli tutaj mamy podany trzeci wyraz ciągu, to korzystając tutaj z tego wzoru, który teraz widzisz, trzeci wyraz ciągu to się równa pierwszy razy q do potęgi n, u nas n ma wartość 3, odjąć 1, czyli 3 odjąć 1 to jest 2. Na takiej samej zasadzie możemy sobie wyznaczyć piąty wyraz ciągu, czyli piąty wyraz ciągu geometrycznego to będzie a1, czyli pierwszy wyraz, razy q do potęgi czwartej, no bo n odjąć 1, czyli 5 odjąć 1 to jest 4. I możemy sobie tutaj zrobić z tych dwóch równań układ. I teraz podstawmy sobie pod a3 96, czyli tutaj otrzymujemy 96 to się równa a1 razy q do potęgi drugiej. Nie zapisałam znaku mnożenia, ponieważ w matematyce ten znak mnożenia w tego typu przypadkach możemy sobie po prostu pominąć. I teraz pod a5 podstawiam 1536. Zatem 1536 to się równa a1 razy q do potęgi czwartej. I mam taki układ, jak widzisz. Z takiego układu mogę sobie wyznaczyć dowolną niewiadomą, czyli albo q, albo a1. I sobie wyznaczymy a1 z tego pierwszego równania. Ja go najpierw tutaj przepiszę na takiej zasadzie, że po prostu zamienię stronami to równanie. I z tego równania wyznaczam a1, przy czym, żeby go wyznaczyć, to ja podzielę obustronnie to równanie przez q do potęgi drugiej. Czyli tutaj otrzymuję a1 równe 96 dzielone na q do drugiej. I teraz Takie moje równanie podstawiam pod A1, tak? Czyli pod A1 w tym drugim równaniu podstawię dokładnie tutaj tą wartość, którą tutaj widzisz. Otrzymuję zatem 1536 równe 96 dzielone na q do drugiej razy q do potęgi czwartej. Na tej podstawie otrzymuję 1536 równe 96q do czwartej raz dzielone na q do drugiej. I teraz zobacz, co tutaj otrzymuję. Otrzymuję tutaj dzielenie potęg, których podstawy są identyczne. Dlaczego dzielenie? Dlatego, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. I teraz w oparciu o działania na potęgach ja wiem, że jeżeli dzielę potęgi, które podstawy są identyczne, to podstawa zostaje taka sama, natomiast wykładniki muszę od siebie odjąć. Jeżeli nie pamiętasz, jakie są zasady działań na potęgach, pierwiastkach i logarytmach, to zajrzyj do opisu tego filmu. W opisie do tego nagrania znajdziesz link do mojej playlisty, w której to omawiam wszystkie najważniejsze wzory związane z działaniami na potęgach, pierwiastkach i logarytmach oraz rozwiązuję konkretne przykłady dotyczące właśnie potęgowania, pierwiastkowania oraz logarytmowania. Korzystając tutaj z tej właściwości działań na potęgach, ja wiem, że 1536 to się równa 96q do drugiej, dlatego że 4 odjąć 2 to jest 2. Zamieniam teraz to równanie stronami, czyli 96q do drugiej to się równa 1536 i obustronnie to równanie dzielę przez wartość, która stoi przy niewiadomej, czyli przez 96, otrzymując q do potęgi drugiej równe 16. I teraz na tym etapie ja się muszę zastanowić, jaką wartość bądź jakie wartości muszę podnieść do potęgi drugiej, aby otrzymać 16. I w normalnych przypadkach uczniowie mówią 4. No tak, ale minus 4, jeżeli podniosę do potęgi drugiej, to też otrzymam 16. Dlatego q będzie miało dwie wartości, minus 4 i 4, czyli iloraz tego ciągu geometrycznego może przyjąć wartość minus 4 oraz 4. Na tej podstawie ja muszę wyznaczyć, Tak naprawdę dwie wartości a1, czyli dwie wartości pierwszego wyrazu tego ciągu. Znaczy oczywiście może się okazać tak, że dla jednego i drugiego q ta wartość będzie identyczna. Natomiast musimy to sobie najpierw sprawdzić. Czyli teraz obliczam pierwszy wyraz tego ciągu dla q równego minus 4. I teraz wybieram sobie albo to równanie, albo to, wszystko jedno, żeby wyznaczyć a1. Ja sobie wybiorę to pierwsze, czyli a1 razy q do potęgi drugiej jest równe 96. I teraz podstawiam po prostu pod q minus 4 i tutaj otrzymuję a1 razy minus 4 do potęgi drugiej jest równe 96. I tutaj otrzymuję 16 razy a1 jest równe 96. Dlaczego 16 razy a1? No bo minus 4 do potęgi drugiej to jest 16, 16 razy a1 to jest 16a1. I teraz obustronnie to równanie dzielę przez 16, czyli przez wartość, która stoi przy niewiadomej, otrzymując a1 równe 6. Czyli dla q równego minus 4 pierwszy wyraz tego ciągu jest równy 6. Teraz dokładnie to samo robię dla q równego 4. Ja tutaj też sobie wybiorę to jedno równanie i też tutaj podstawiam po prostu pod q czwórkę, otrzymując a1 razy 4 do potęgi drugiej jest równe 96. I również tutaj mamy dokładnie ten sam przypadek, czyli 16 razy a1 jest równe 96. Obustronnie dzielę równanie przez 16, czyli przez wartość, która stoi przy niewiadomej, otrzymując a1 równe 6. Czyli jaki jest z tego wniosek? Niezależnie od tego, ile będzie wynosił iloraz, czyli czy będzie wynosił minus 4, czy będzie wynosił 4, to pierwszy wyraz tego ciągu zawsze będzie wynosił minus 6. Po prostu kolejne wyrazy tego ciągu będą się od siebie różnić przede wszystkim znakami. No to w momencie, kiedy mamy już wyznaczony pierwszy wyraz ciągu i wyznaczony q, no to jestem w stanie wyznaczyć sumę pierwszych sześciu wyrazów tego ciągu. Ja tutaj zmniejszyłam tablicę trochę, żeby zyskać więcej miejsca na rozwiązanie tego zadania. Wyznaczmy sobie teraz szukaną sumę dla q równego minus 4 oraz pierwszego wyrazu ciągu równego 6. Podstawiam tutaj do tego wzoru, który widzisz tutaj zaznaczony taką ramką i na tej podstawie otrzymuję S6 równe 6 razy 1 odjąć minus 4 do potęgi szóstej dzielone na 1 minus minus 4. Na tej podstawie wiem, że S6 to się równa 6 razy kreska ułamkowa, a w liczniku 1 odjąć 4 do potęgi szóstej, czyli tutaj możemy sobie wpisać od razu 4096 dzielone na 1 dodać 4. Zatem S6 to się równa 6 razy i w liczniku mamy minus 4095 dzielone na 5. I teraz możemy sobie albo tutaj skrócić, dokonać skrócenia, czyli minus 4095 możemy sobie podzielić na 5, no bo tutaj się to skróci, albo możemy sobie licznik tego ułamka pomnożyć przez 6 i dopiero później podzielić przez 5. Natomiast ja uważam, że mniejsze liczby będą, jeżeli sobie dokonam skrócenia. Minus 4095 dzielone na 5 to jest minus 819. Minus 819 razy 6 to się równa minus 4914. Policzmy sobie teraz sumę dla Q równego 4 oraz dla A1 równego 6. I tutaj również podstawiamy do wzoru i otrzymujemy S6 to się równa 6 razy 1 odjąć, no nie 6, tylko oczywiście 4 do potęgi szóstej, dzielone na 1 odjąć 4, to się równa 6 razy 1 odjąć 4906 dzielone na minus 3. I tutaj sobie możemy skrócić mianownik tego ułamka z szóstką. Tutaj w mianowniku nam zostaje 1, tu nam zostaje 2. Zatem w tym przypadku S6 to się równa 2 razy minus 4095. Zatem S6 to się równa minus 8190. I tutaj oczywiście powinien być w tym miejscu minus, tak? Czyli możemy sobie zaznaczyć, że A, jeżeli faktycznie tutaj będzie minus 4914 i minus 8190. W tym filmie to już wszystko. Zapraszam Cię do kolejnych moich odcinków na tym kanale.